Cześć, z tej strony Wojtek, a wy jesteście na kanale Alis Games. Ktoś w komentarzu poprosił o materiał na serii tych materiałów, które robię do ACHTUNG CTHULHU i na Tropie Cthulhu, o wielką rasę Yith. I jasne, googlując, zbierając materiały, czytając podręczniki, już wiem, że nie Ith, tylko Zith. Mam nadzieję, że teraz dobrze wymawiam, więc tym razem się przygotowałem. Znaczy, generalnie zawsze się przygotowuję, ale tym razem chciałem zrobić coś więcej, bo jednak w podręcznikach nie jest tego za wiele. Oczywiście rasa jest opisana, ale jest mało informacji, więc musiałem dołożyć jeszcze, żeby ten filmik miał sens, bo umówmy się, nagrywanie 3-minutowego filmu, gdzie 2 minuty opowiadam o tym, co tam powiedzmy u mnie i u nas, to raczej wydaje mi się słabe. Moi drodzy, też powiedzcie mi, bo zmieniłem ten nasz, nie wiem jak to nazwać, ten obrus, tą flagę, tą banderę, to co za mną zawsze wisiało, na to bardziej cyfrowe. Czy to lepiej wygląda, czy to lepiej wygląda, więc dajcie znać w komentarzu. A dzisiaj opowiemy sobie o tym. A co dalej? Bo w komentarzach było mówione, żebym napisał więcej, żebym nagrał więcej o Umbrze. I to jest dobry pomysł, tylko trochę problematyczny, bo jednak w podręczniku do Wilkołaka niewiele o tym jest. Ja prowadząc mam jakieś tam swoje wyobrażenie Umbry, ale ono jest takie trochę bardzo home rule'owe, więc wiecie, jako wydawnictwo nie powinniśmy raczej publikować takich rzeczy, więc to jeszcze przemyślę, więc ona nie będzie naszym następnym odcinkiem, bo to jest temat do głębszej analizy. Następnym odcinkiem nagramy coś, co wrócimy znowu do Never Going Home i też trochę do ACHTUNG CTHULHU, bo chciałem nagrać coś na temat życia okopowego takiego przeciętnego żołnierza, co możemy wykorzystać w tych dwóch systemach. Wiadomo, że bardziej Never Going Home, ale w zasadzie w każdym systemie, gdzie jest wojna, jakieś tam życie okopowe może być. No to co? Lecimy sobie do wielkiej rasy Yith i tak jak zawsze zaczniemy od informacji, które są zawarte w Na tropie Cthulhu, potem informacje, które są zawarte w ACHTUNG CTHULHU, a w międzyczasie jeszcze tam zebrałem sobie jakieś tam inne ciekawe informacje, które nie są wspomniane w podręczniku, albo ja ich nie ujawniłem, ale jako że mitologia Lovecrafta jest takim dużym tworem, no to wydaje mi się, że jak najbardziej można je wymienić. Rasa Yith wyglądają jak takie 3, nawet czasami 4-metrowe stożki, które mają tam swoje oczy na jakichś czułkach. Problem będzie z grafiką, bo w podręcznikach obu nie znalazłem grafiki. Jeszcze to przejrzę, więc może się ona pojawić, ale jeżeli nie, no to w internecie znajdziecie tego mnóstwo. Ja z wiadomych przyczyn nie mogę tego użyć, ale myślę, że oczywiście nie będzie z tym problemu. Są to takie wielkie stożki. I oni jeszcze przed pojawieniem się człowieka uciekali ze swojej planety i podczas tej ucieczki przenieśli swoje umysły i wszystko inne w istoty, które zamieszkiwały naszą planetę. Na początku weszli oni w ciała czegoś, co nazywamy polipami.
Tak naprawdę nie do końca wiadomo, czy one zamieszkiwały wcześniej Ziemię, czy trafiły tutaj, ale dzięki swoim mocom opanowali ich i przenieśli się tutaj na naszą planetę. I schowali się pod ziemią. Po pewnym czasie, i tutaj sobie sprawdzę, bo to naprawdę było dużo, 65 milionów lat temu wyszły te istoty z podziemi, porzucili swoich wcześniejszych nosicieli i wybrali coś na kształt bardziej żukowatego, coś bardziej na kształt robakowatego, co ma przetrwać nas wszystkich i pozwolić im władać światem. I pierwszą taką ciekawostką dotyczącą tej rasy, która jest trochę ukryta między wierszami, jest to, że oni potrafią podróżować w czasie. Te podróże w czasie, one działają na zasadzie, używają do nich pewnej maszynerii i wygląda to mniej więcej w ten sposób, że oni cali nie mogą podróżować w czasie, bardziej podróżuje ich umysł. I co ciekawe, mogą go przynieść w dowolne miejsce, zarazem zabierając umysł z takiej ofiary. Mogą to jak najbardziej robić w ludziach. Wtedy opętowują, bo chyba to będzie takie najłatwiejsze dla nas do zobrazowania stwierdzenie, opętują taką osobę, przenoszą ją do swojego świata. W momencie, gdy zadanie zostanie wykonane, porzucają tą osobę, oczywiście czyszcząc jej pamięć. Jak zapewne domyślacie się, nie jest to proces zbyt doskonały. Dlatego osoby, które wróciły do swoich ciał, często w snach czy w różnych wizjach mają nawroty tego, co wcześniej ich spotkało. W podręczniku Na tropie Cthulhu mamy opisaną broń, jakim walczą te istoty. I są to szczypce, które naprawdę są potężną bronią, oraz broń zasięgowa, ładunki broni miotanej ładunek broni miotającej błyskawice. Tak. I nie jest to już tak efektywne jak ich szczypce. Oczywiście szczypce używają w bezpośrednim zasięgu, a tym mogą miotać trochę dalej. Ale przejdźmy teraz do tego, z czego słynie Na tropie Cthulhu, czyli motywy śledztwa, które dają nam możliwość wykorzystania tych istot. Przesłanki, tropy, czy nazwijcie to jak chcecie, poszlaki, które mogą być związane z tymi istotami. No to pierwsze dotyczące tak naprawdę biologii czy chorób psychicznych. Mówią właśnie o tym, o czym wspominałem wcześniej, że gdy osoba miała w sobie gościa i wraca swoim umysłem do swojego ciała, no to może zostać jakieś wspomnienia z tej podróży, wspomnienia dotyczące rasy Yith, więc na pewno jest to motyw do rozpoczęcia przygody, do badania tego tematu. Drugi dotyczy ich maszynerii. O jakimś ich wynalazku wspomnimy sobie a propos ACHTUNG Cthulhu, ale no tak jak powiedziałem, te podróże w czasie, wysyłanie umysłu w czasie jest związane z maszynerią, więc na pewno wszelkiego rodzaju tematy związane z techniką, z fizyką, z mechaniką mogą powodować to, że nasi bohaterowie trafią na ślady takiej maszyny i będzie to oczywiście kolejnym żalątkiem sesji. Trzeci trop, trzecia przesłanka dotyczy okultyzmu. I tutaj muszę się posiłować, bo nie wykułem na pamięć, na blachę tych nazw. W drugim wieku w Rzymie istniał pewien kult, który oddawał cześć demonowi czy istocie, która była zwana Anionem. Nie wiem, czy takie coś było w mitologii, ale w każdym razie była taka istota i istota była, mimo że była demonem, to była raczej pomocna, przekazywała informacje swoim wyznawcom o tym, co spotka ich w przyszłości. Pewnie dlatego, że mogli w niej podróżować. Co ciekawe, w internetach znalazłem informację o tym, że są oni mniejszymi bogami z krain snów. Mają zamieszkiwać twierdzę zbudowaną z onyksu na szczycie Kadet. A tylko pan Carter był śmiertelnikiem, który widział to miejsce. Są oni chronieni przez bogów zewnętrznych i raczej nie mieszają się do spraw śmiertelników. Generalnie są chciwi, samolubni, na wkrość egoistyczni. Lubią ostre imprezy. Generalnie bardzo rozrywkowe istoty, co gryzie mi się trochę z opisami, przynajmniej z tym opisem przedstawionym w Na tropie Cthulhu. Ale by mieć pełny obraz sytuacji, przejdźmy do Achtung Cthulhu. W Achtungu przedstawiciele rasy Yith ponownie wspominani są jako wielkie stożkowe istoty, choć nie ma podane, ile mają metrów, więc jeżeli nie jesteście pewni, to tak jak wcześniej mówiłem, gdzieś 3-4 metry. <clears throat> Moi drodzy, generalnie nie biorą oni udziału do końca w tajnej wojnie, raczej prowadzą swoje wojny, a nasi agenci mogą być ich świadkami. Oczywiście posiadają oni bardzo zaawansowaną technologię, którą chciałyby dorwać obie strony, a w zasadzie wszystkie cztery agencje, choć te nazistowskie to chyba nie do końca agencje, ale mniejsza o to. W bibliotekach można znaleźć wiele wiedzy dotyczącej tych istot. Podręcznik mówi wprost, że bohaterowie nasi mogą być świadkami bitwy polipów z rasą Yith, więc mogą być tego świadkami, a potem mogą obudzić się i zastanawiać się, co im się stało. Dopiero po czasie zdając sobie sprawę ze swoich, że tak powiem, pozafizycznych doświadczeń. Jeśli chodzi o kwestie mechaniczne z Achtunga, to oczywiście są oni wielcy, wzbudzają przerażenie i są wytrzymali, ale jest też opisany trochę bardziej mechanicznie ten zamiana umysłów. Odpowiada ona pewnemu rytuałowi, który wcześniej jest opisany w grze, ale generalnie ważną kwestią jest to, że zamiana trwa, dopóki istota tego chce. Nie jest ograniczona żadnymi czarami, nie jest ograniczona żadnym czasem, więc dopóki nasza istota mówi, że zamiana trwa, no to trwa. Co ciekawe, teraz właśnie nagrywając to wymyśliłem, że co było gdyby, bo to jest zamiana, co by było, gdyby umysł naszego jednego z badaczy, z jednego z naszych graczy, jednego z naszych agentów uwolnił się w momencie takiej zamiany i zaczął wariować w ciele tej istoty. No, wydaje mi się, że to też ciekawy pomysł do przemyślenia na przygodę. Na koniec obiecałem Wam, że opowiem Wam o jednym urządzeniu, a raczej artefakcie. Zitiańska pieczęć umysłowa. Jest to kamień, który ma w sobie zawarte umysły, świadomość, pragnienia, tak naprawdę osobowość jakiejś osoby z przyszłości. Gdy nasz protagonista lub antagonista, w zależności komu go damy, weźmie go do ręki, losowo jedna z tych istot przejmuje władzę nad nim. Coś na zasadzie tej zamiany umysłowej, o której wcześniej mówiliśmy.
Generalnie, dopóki postać trzyma w ręce ten przedmiot, to ta istota będzie miała nad nią kontrolę, w sensie ten umysł. A nasz umysł będzie uwięziony w więzieniu w tym kamieniu. Trwa to tak długo, aż nie nastąpi zamiana, albo dopóki nie wyciągniemy kamienia z ręki osoby, która została podmieniona. Co ważne, istota będzie tego broniła i będzie trzeba to raczej rozwiązać siłowo. To wszystko, co przygotowałem w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że osoba, która napisała prośbę o ten materiał, będzie zadowolona. Pamiętajcie, że ważne jest dla nas to, żebyście napisali w komentarzach, o czym chcecie słuchać, bo czasami tak naprawdę mam tak, że przychodzi czas nagrywania. Z reguły nagrywam to dzień wcześniej, czyli koło czwartku, bo w piątki jest publikacja i mam taki problem, co naprawdę wymyślić, a nie lubię tworzyć filmów na siłę, bardziej chciałbym odpowiadać na wasze pytania, na wasze potrzeby. Więc jeżeli macie jakieś pomysły, to proszę wpiszcie je w komentarzach. Tak jak powiedziałem, ten kolega, który prosił o pochylenie się nad Umbrą, no to muszę poczekać, musi poczekać, muszę to jakoś poukładać, żeby to było spoko. A w przyszłym tygodniu planuję, w przyszłym tygodniu, no czy będzie w przyszłym tygodniu, bo Radek tam jakiegoś live'a planuje, ale w następnym odcinku opowiem Wam o życiu okopowym. Będzie to materiał najbardziej pasujący oczywiście do Never Going Home, ale jak najbardziej wydaje mi się też może odnaleźć się w Achtung Cthulhu lub w innych naszych grach. To był Wojtek, a Wy jesteście na kanale Alis Games. Dzięki za poświęcony czas. Cześć i do usłyszenia.